Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o milczeniu, o milczeniu aktywnym. Jedna z podstaw metody Gayalama, aktywne milczenie. W desideracie napisane jest: przechodź spokojnie obok zgiełku, pamiętając, jaki spokój można znaleźć w ciszy. Ale czy chodzi tylko tu o ten zgiełk zewnętrzny? Cisza, cisza jest bardzo ważna. W naszym świecie pełnym bodźców, reklam, natłoku wiadomości, myśli, emocji innych ludzi, czasem nie możemy już tego wytrzymać. Uciekamy w jakieś odosobnione miejsce, szukamy ciszy, jest na zewnątrz, ale jednak jej nie znajdujemy. Ten zgiełk bardzo często jest w nas samych. Został wprowadzony do naszego życia przez świat, w jaki żyjemy. Musimy tego zgiełku się pozbyć. Stoimy na rozstaju dróg. Jesteśmy zmęczeni, zrozpaczeni, bez siły i sami musimy zdecydować, czy będziemy dalej biec tą ścieżką przez ciernie, czy spokojnie pójdziemy drogą ciszy. Ciszy, drogą milczenia. Różne są sposoby dochodzenia do stanu milczenia wewnętrznego. Każdy, myślę, może znaleźć swoją drogę. Ja proponuję Wam ćwiczenie takie. Usiądź spokojnie, połóż się może, tylko nie zaśnij, rozluźnij mięśnie i obserwuj swoje myśli. Po pewnym czasie zaczniesz zauważać, że pomiędzy tymi myślami istnieją malutkie, malusieńkie przerwy. Obserwuj też przerwy. Postaraj się powiększać przerwy między myślami. Jeżeli myśli nadal wracają, nie szkodzi. Bardzo łagodnie, bez agresji, bez paniki, odsuwaj je, zsyłaj je na dalszy plan. Rozciągaj przerwy między myślami, pogrążaj się w wewnętrznym milczeniu. Zastanów się nad tym, ty jesteś. Tak, osadzony jesteś w ciele, twoje ciało istnieje, ale to nie ciało jest, to ty jesteś. Będąc w milczeniu, osiągasz stan, w którym nie ma myśli, nie ma pragnień, nie ma pośpiechu. Jest pustka. Pustka, która jest pełnią. Tą pustkę wypełnia wtedy przedwieczna, pierwotna energia, która przez ciebie przepłynie. Energia, która uleczy twoje choroby, zarówno ciała, jak i ducha. Energia pełna miłości, a jednocześnie niezwykle delikatna. Na pewno nic nie będzie na siłę.
Będziesz zdrów na ciele, będziesz spokojniejszy, tak jak człowiek wpadający do wody. Jeżeli zacznie się szarpać, utonie. Jeżeli podda się fali, fala sama wyniesie go na powierzchnię. Chodzi mi o to, żeby fale życia wyniosły was na powierzchnię tego życia, żeby dały wam pełnię tego życia. Nie musisz w tym stanie wkładać żadnych specjalnych intencji, tak zwanych. Nie musisz medytować nad konkretnym problemem. Powiedziane jest, a kiedy modlicie się, nie bądźcie wielomówni. Wasz Ojciec sam wie, czego potrzebujecie. Ta energia, która przez was przepłynie, obojętnie czy nazwiesz ją Bogiem, czy nazwiesz ją strumieniami energii kosmicznej, czy po prostu siłą życiową, Élan vital, ona wyczuwa, w cudzysłowie powiedzmy to, co jest nie tak, gdzie są zaburzenia, będzie te momenty, te elementy leczyć. Jeżeli poświęcisz takiemu ćwiczeniu kilkanaście minut dziennie, nie trzeba więcej, wtedy zobaczysz, jak wszystko zacznie się dookoła ciebie zmieniać. Tylko jeszcze jedna uwaga, nie oczekuj fajerwerków, natychmiastowych cudów, bicia w bębny, to się nie stanie. To jest proces. Proces, który ty zacząłeś poprzez swoje aktywne milczenie, a który objawi się w świecie widzialnym. Na pewno po kilku, kilkunastu dniach takich ćwiczeń zauważysz daleko idące zmiany w twoim życiu. Może warto spróbować. Jeżeli będziesz miał jakiekolwiek wątpliwości, jeżeli potrzebujesz pomocy, czy w formie konsultacji, czy zabiegu terapeutycznego, skontaktuj się ze mną, jest Facebook, jest mój mail, możesz zasubskrybować moje filmy. Może trochę słabiej tutaj jest z czasem, natomiast jeżeli ten problem będzie naprawdę dla ciebie ważny, nie mówię tutaj ważności dla świata, jeżeli dla ciebie ten problem będzie naprawdę ważny, zrobię wszystko, żeby znaleźć trochę czasu na spotkanie się z tobą i rozwiązanie go. Zapraszam.